Cześć, witajcie na kanale DOMETRIC. Ja mam na imię Adam i dzisiaj przygotowałem dla Was praktyczny przewodnik dotyczący planowania przydomowej oczyszczalni ścieków. W tym filmie przeprowadzę Cię przez kluczowe kroki, które pozwolą Ci zrozumieć, co wziąć pod uwagę oraz od czego zacząć najpierw. Pierwszym krokiem jest kontakt z gminą. Dowiedz się, czy nie są przewidziane plany budowy kanalizacji w Twojej okolicy. Jeżeli gmina nie planuje lub nie może określić terminu wykonania kanalizacji, to prawdopodobnie będziesz mógł wykonać przydomową oczyszczalnię. Zacznij od złożenia wniosku o wydanie zaświadczenia o braku możliwości wpięcia do sieci kanalizacyjnej. Będzie to potrzebne do złożenia wniosków w starostwie oraz Wodach Polskich. Następnie zapoznaj się z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego. Jeśli Twoja gmina ma miejscowy plan, koniecznie będzie, konieczne będzie zdobycie wypisu i wyrysu z tego planu. Zawiera on szczegółowe informacje i również będzie potrzebny do wniosków w Wodach Polskich. Drugim krokiem będzie wybór mapy zasadniczej. Taką mapę należy wybrać w starostwie powiatowym. Jest ona niezbędna do realizacji projektu. Jeżeli chodzi o przygotowanie projektu oraz dokumentacji, proszę się tym nie martwić. Pomagamy w jej przygotowaniu oraz skompletowaniu od początku do końca. Jaką oczyszczalnię wybrać? Zapewne już zrobiłeś wstępne rozeznanie. Już wiesz, że każdy chwali swój produkt i w tym momencie pojawia się przysłowiowa zagwozdka. Zdaję sobie sprawę, że to może być przytłaczające. Oczyszczalnie ścieków, które są dostępne na rynku, różnią się między sobą. Przede wszystkim pod względem zastosowanej technologii, konstrukcji, materiałów, z jakich są wykonane oraz zastosowanego wyposażenia. Te różnice wpływają na cenę oraz efektywność oczywiście działania poszczególnych modeli. Takie aspekty uważam, że najłatwiej będzie omówić podczas spotkania na miejscu inwestycji, w trakcie tak zwanej wizji lokalnej, na której omawiamy różnice, plusy, minusy, a to wszystko o to, aby pomóc w podjęciu świadomej decyzji. Ważne jest, aby wziąć pod uwagę swoje oczekiwania oraz dostępny budżet. Dzięki temu podejściu wybór odpowiedniego modelu stanie się znacznie łatwiejszy i bardziej przemyślany. Oprócz aspektów technicznych związanych z samym urządzeniem, istotnym zagadnieniem jest wybór odpowiedniego systemu rozsączania. Kluczowe dla tej decyzji jest przeprowadzenie badania geologicznego, które pozwala określić rodzaj gruntu oraz wskazać, jaki typ systemu będzie najwłaściwszy. Dlaczego jest to takie ważne? Odpowiednie dobranie ma bezpośredni wpływ na długoterminową efektywność działania. Opinia geotechniczna jest również jednym z załączników, które są potrzebne do złożenia wniosków w starostwie, jak i Wodach Polskich. Mając na uwadze wszystkie powyższe wytyczne, będziemy mogli zaproponować Państwu możliwe rozwiązania a Państwo wybiorą, które najlepiej będzie odpowiadać, oczywiście biorąc pod uwagę wszystkie warunki techniczne. Właściwe zaplanowanie oraz dobór systemu rozsączania pozwoli na zminimalizowanie ryzyka problemów eksploatacyjnych w przyszłości, co w dłuższej perspektywie zaoszczędzi czas i koszty związane z ewentualnymi naprawami czy modyfikacjami. Mam nadzieję, że te kroki pomogą w rozpoczęciu planowania. Wybór odpowiedniej oczyszczalni nie jest łatwy, ale z odpowiednią wiedzą z pewnością stanie się prostszy. Każdy z Państwa zastanawia się nad kosztami budowy przydomowej oczyszczalni. A więc systemy podstawowe wahają się zwykle od piętnastu do dwudziestu tysięcy na gotowo. Urządzenia bardziej zaawansowane to koszt zazwyczaj od dwudziestu do dwudziestu pięciu tysięcy na gotowo. Mamy urządzenia tańsze, mamy też urządzenia droższe. Kwestia przemyślenia i dopasowania. Aby uzyskać szczegółowe informacje na temat cen poszczególnych urządzeń, zapraszamy do odwiedzenia naszej strony internetowej w w w kropka dometric kropka p l. Znajdą tam Państwo dokładne ceny, jak również filmy o samych urządzeniach. Oszacowanie całkowitych kosztów jest możliwe dopiero po przeprowadzeniu wizji lokalnej. Dzięki temu możemy dokładnie ocenić specyfikę terenu, potrzeby klienta oraz zaproponować najlepsze rozwiązania dostosowane do indywidualnych potrzeb. Zachęcamy do kontaktu w celu umówienia wizyty oraz uzy-, uzyskania szczegółowych informacji dotyczących naszej oferty. Jesteśmy tutaj, aby pomóc w realizacji Państwa projektu. Dziękuję za uwagę. Jeżeli chcą Państwo uzyskać więcej informacji na temat naszych usług i produktów, zachęcamy do subskrybowania naszego kanału. Również zapraszam do kontaktu telefonicznego lub mailowego. Chętnie odpowiemy na wszystkie pytania i rozwiejemy wątpliwości. Jesteśmy do Państwa dyspozycji i z przyjemnością pomożemy w realizacji Waszych projektów. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.